Tekst Karolina Kruźlak. To ty możesz być manipulowany. Stać cię na więcej. Just do it. Doda ci skrzydeł. Bądź sobą. Chyba każdy z nas przynajmniej raz w swoim życiu usłyszał lub zobaczył któryś z powyższych sloganów, prawda? Co łączy je wszystkie i dlaczego są odzwierciedleniem światopoglądu naszych czasów? Rozwój człowieka trwa już wiele tysięcy lat. Każdy wiek przynosi ogromne zmiany społeczne, które są albo próbują być odpowiedzią na przemiany cywilizacyjne. Obecnie jednostka ma wielkie możliwości. Gwarantują nam je kraj, społeczeństwo, miejsce do życia i czas, w którym żyjemy. Jesteśmy świadkami ogromnego postępu cywilizacyjnego, technicznego, politycznego. To człowiek jest twórcą tego wszystkiego i to również człowiek atakuje drugiego człowieka we współczesnym społeczeństwie. Największym problemem jest atak, którego nie jesteśmy świadomi. Wszystkie wymienione wyżej slogany odniosły ogromny sukces. Manipulują nami, chociaż my sami nie zdajemy sobie zwykle z tego sprawy. Zastanówmy się, co jest przyczyną ich popularności. Może widzisz je już, co je łączy. Od lat media nazywane są czwartą władzą, być może tą najbardziej niebezpieczną. Często nie mamy pojęcia, jak wielki wpływ na nas wywierają. Codziennie jesteśmy bombardowani ogromną ilością reklam. Odizolowanie się od nich i od ich oddziaływania jest niemożliwe. Nie analizujemy każdej reklamy z osobna i nie zastanawiamy się nad nimi, a mimo to zapadają nam w pamięć. Twórcy używają w tym celu konkretnych konstrukcji językowych, przykładowo trybu oznajmującego lub rozkazującego. Niejednokrotnie godzą szczególnie mocno w nasze ego. Z radia, telewizji, gazet i wszelkiego rodzaju mass mediów słyszymy: to ty możesz być dzisiaj numerem jeden. Świat stoi przed tobą otworem. Jesteśmy tu dla ciebie. Kształtuje to nasz sposób myślenia i przekłada się na stosunki międzyludzkie. Skoro to ja mam być numerem jeden, gdzie w tym wszystkim znaleźć miejsce na drugiego człowieka? Na przestrzeni wielu lat zyskaliśmy mnóstwo praw, które sami wywalczyliśmy. My, ludzie. Wolność słowa, opinii, poglądów pozwala nam wyrażać siebie. Czy nie zapomnieliśmy jednak o tym wszystkim, w tym wszystkim o otaczających nas ludziach? Wiele platform w dzisiejszych czasach używa wywalczonych niegdyś wolności, aby wzbudzać w nas poczucie, że to my jesteśmy najważniejsi. Nie liczy się nic i nikt poza tym. Wskutek tych działań możemy mówić o swoistym kulcie jednostki. Zaczęliśmy od wolności, które pozwalały nam na pokazywanie tego ja, ale z czasem zaniedbaliśmy kilka ważnych spraw. Rozpowszechniający się selfizm przyćmiewa nam to, że człowiek z natury jest istotą społeczną. Potrzeby zrzeszania się, dzielenia samym sobą, swoimi poglądami i myślami z innymi były jeszcze tak niedawno elementami jednoczącymi ludzi.
Co dzieje się teraz? Utylitaryzm zakłada, że każdy czyn może być użyteczny, kiedy przynosi korzyści i szczęście jak największej liczbie jednostek. Istotne jest również minimalizowanie przykrości. Takie podejście pozwala na traktowanie relacji międzyludzkich jak czegoś w rodzaju usług świadczonych sobie nawzajem. Pozornie wydaje się być to piękną ideą, prawda? Wejdźmy jednak głębiej. Co, kiedy to my jesteśmy jednostką, która miałaby ponieść jakiekolwiek straty na rzecz społeczeństwa? Selfizm, coraz bardziej widoczny w naszych czasach, sprawia, że poświęcenie niejednokrotnie jest czymś abstrakcyjnym. Boimy się narażać samych siebie. Nie do pomyślenia jest przyznanie komuś racji czy postawienie się w czyjejś obronie. Z każdej strony słyszymy, że to świat jest dla nas, a nie my dla świata. Przecież to ja jestem w centrum. Nie ma tutaj miejsca na cierpienie. Zapomnieliśmy, że jest ono przecież częścią naszego życia. Relacja z drugim człowiekiem ma być teraz traktowana jak coś oficjalnego. W takim razie gdzie w tym wszystkim uczucia? Nie jest to jedyny problem. Cały czas walczymy o tolerancję, co jednak w momencie, kiedy chcemy się nią bronić w każdej możliwej sytuacji, tylko po to, aby nie narazić swojego ja. Pragmatyzm zezwala nam na powiedzenie, że dobre jest wszystko, co stanowi formę samorealizacji. Po raz kolejny zapominamy tutaj o otaczających nas ludziach. Mają oni być tylko tłem, które toleruje i przytakuje. Nie bierzemy pod uwagę, że nasze działanie może mieć niekorzystny wpływ na innych, bo przecież to jest wyraz naszej samorealizacji. Nie zastanawiamy się nad tym, czy my potrafilibyśmy je tolerować. Zależnie od danej jednostki, jedna z przedstawionych tendencji zawsze będzie dominować. Równocześnie możemy zaobserwować sposób, w jaki one się łączą, przenikają i dopełniają. Selfizm może dać bardzo silny fundament dla pragmatyzmu. Będąc z każdej strony zapewniany, że to ja jestem najważniejszy, trudno jest się pogodzić z myślą, że należałoby w pewnym momencie zrezygnować z korzyści na rzecz innej osoby. Zaczęło się od walki o wolność. Walki, podczas której stanowiliśmy mniejszą lub większą wspólnotę. Świat, w którym żyjemy i mechanizmy, które nimi rządzą, doprowadziły do sytuacji, kiedy ginie pojęcie wspólnoty. Wspomniane nurty propagują i stawiają na piedestale jednostkę i indywidualność. Mimo że powinny być podstawą do budowania wspólnej tożsamości, coraz częściej są jednak pałeczkami w rękach m.in. mediów, które manipulują naszym postępowaniem i wzbudzają w nas poczucie wyższości. Z wyższości rodzi się pogarda, z pogardy nienawiść. Zaczęliśmy od wspólnej walki o wolność. Czy chcemy spędzić życie jako pojedyncze i odizolowane jednostki, które wzajemnie się nienawidzą i ulegają manipulacjom? Społeczeństwo zatacza kręg. Początkiem było zjednoczenie. Teraz człowiek atakuje człowieka. Jak blisko jest samozagłada?